Kwiaty Wołynia. Dziś upamiętniamy ofiary ludobójstwa dokonanego na Polakach, na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Około 100 tysięcy ofiar, w ogromnej większości ludność cywilna, bezbronna, metodycznie wymordowana na rozkaz dowódców Ukraińskiej Powstańczej Armii przez jej żołnierzy, chociaż trudno ludobójców nazwać żołnierzami, i ludność cywilną, pomagającą dobrowolnie lub pod przymusem w tym masowym ludobójczym morderstwie. Akcja Kwiaty Wołynia ma na celu upamiętnić Polaków przez przypięcie takiego symbolicznego kwiata lnu, tych Polaków, którzy zostali zamordowani, a właśnie dziś rocznica 82. Krwawej Niedzieli, czyli kulminacji tych zbrodni, które warto pamiętać trwały przez wiele lat. Konfederacja włącza się w budowanie pamięci o polskich ofiarach. Oczywiście ofiary wszystkich zbrodni są warte pamiętania i dlatego opowiadamy się przeciwko jakiejkolwiek cenzurze czy autocenzurze nakładanej przez lata przez polskich polityków w sprawie pamięci o ofiarach ludobójstwa na Wołyniu. Sprawa ta przez bardzo wiele lat była objęta polityczną poprawnością. Mówiono, że może lepiej o tym nie mówić, że to są sprawy tak drastyczne, że może lepiej, żeby dyskusja odbywała się w wąskim kręgu historyków. Do dziś jest to postulat państwa ukraińskiego i jego polityków. Zostawmy tę sprawę historykom, nie mówmy o tym, po co rozdrapywać rany. Chcę to powiedzieć wyraźnie. My nie zamierzamy mówić o tym po to, żeby wywoływać jakiś konflikt pomiędzy narodami. My wierzymy, że pojednanie jest możliwe tylko na prawdzie. Tej prawdy niestety brakuje. Brakuje też podstawowych ludzkich odruchów charakterystycznych dla rozwiniętych cywilizacji, szczególnie kręgu cywilizacji zachodniej, cywilizacji chrześcijańskiej, to znaczy zgody na pochówek zmarłych, zgody na pochówek wymordowanych. Przypominam, że pomimo rzekomo dobrych stosunków polsko-ukraińskich i gigantycznej akcji pomocowej, które i państwo, i społeczeństwo polskie świadczyło i świadczy na rzecz państwa i społeczeństwa ukraińskiego, nie ma ciągle zgody na ekshumację polskich ofiar na terenie Ukrainy. Zgody są wydawane w mikroskopijnych ilościach i zgody są wydawane dla instytucji ukraińskich. Polskie instytucje mogą się tylko przyglądać prowadzonym poszukiwaniom na bardzo wąskich, wręcz z geodezyjną dokładnością wyznaczonych działkach gruntowych. Wszystkie właściwie wnioski o poszukiwania Instytutu Pamięci Narodowej rozpatrzone zostały negatywnie lub pozostawione bez odpowiedzi, a te zgody reklamowane medialnie, które zostały uwzględnione, są wyłącznie dla organizacji pozarządowych, nie mających umocowania państwowego.
Nie ma oczywiście w tym przypadku, ponieważ na Ukrainie trwa nadal nie tylko promowanie fałszywej wizji historycznej, jakoby doszło tam do konfliktu narodowościowego, jakoby symetrycznego, w którym jakoby obie strony mordowały się nawzajem w ten sam sposób i w tej samej proporcji. Jest to po prostu nieprawda. Strona ukraińska, nazywając to wojną polsko-ukraińską, czy tragedią i konfliktem, w którym nie wiadomo, kto był sprawcą, a kto był ofiarą, szerzy historyczną nieprawdę. Na funkcję szefa Instytutu Pamięci Narodowej Ukraińskiego mianowane są osoby o poglądach, no niestety związanych z tym banderyzmem, nacjonalizmem ukraińskim i nie wróży to niestety nic dobrego poza dalszą gloryfikacją ludobójców, czemu się zdecydowanie sprzeciwiamy. Sprzeciwiamy się upamiętnianiu ideologa tego ludobójstwa, czyli Stepana Bandery. Sprzeciwiamy się promowaniu jego ideologii. Sprzeciwiamy się stawianiu pomników katom i robieniu marszów katom Polaków, w tym organizatorowi tego ludobójstwa Romanowi Szuchewyczowi. Potępiamy wszelkie zbrodnie i apelujemy o uznanie faktów historycznych, uznanie faktów opisanych w niezliczonej już liczbie świadectw i publikacji naukowych. Apelujemy o pojednanie oparte na prawdzie, apelujemy o pełną zgodę na wszelkiego rodzaju poszukiwania i ekshumacje i prawidłowe, charakterystyczne dla cywilizacji zachodniej, do której Ukraina aspiruje, upamiętnienie ofiar. Podsumuję nasze postulaty, a więc oczekujemy ekshumacji, oczekujemy zakończenia cenzurowania kresowych kwestii przez państwo polskie, oczekujemy zaprzestania na Ukrainie kultu zbrodniarzy i zbrodniczych organizacji, oczekujemy oficjalnych przeprosin ze strony państwa ukraińskiego i oczekujemy zakazania eksponowania symboli związanych z organizacjami, które dokonały ludobójstwa na naszym terytorium. Dziękuję bardzo, oddaję głos.
Szanowni Państwo, według szacunków od 2022 roku na Ukrainie zginęło z rąk Putina, można powiedzieć, ponad 100 tysięcy ukraińskich żołnierzy. Ukraińcy mówią, że nie zapomną tej zbrodni ze strony Rosji, ze strony Putina. W tym przypadku dzisiaj mamy do czynienia z ponad, tak jak powiedział pan marszałek, ponad 100 tysięcy zabitych, brutalnie wymordowanych dzieci, kobiet, mężczyzn, Polaków na tamtych ziemiach. Zamordowanych brutalnie przez Ukraińców, przez Stepana Banderę. I drodzy Państwo, jeśli Ukraina dzisiaj mówi, że nie zapomni tych zbrodni Rosji, to my mówimy, że nie możemy zapomnieć tych zbrodni, które naród ukraiński wykonał na Polakach. Domagamy się prawdy historycznej, domagamy się wreszcie otwartej polityki międzynarodowej, domagamy się tego, aby pochówek, godny pochówek nasi rodacy mogli wreszcie mieć tam na Ukrainie. I drodzy Państwo, sytuacja jest w tej chwili Bardzo interesująca. Tak jak powiedział też pan marszałek, na szef ukraińskiego IPN-u, który opowiadał się za działalnością Stepana Bandery, zostaje szefem i takie pochwalcze słowa wygłasza w stosunku do Stepana Bandery. Mamy sytuację, kiedy na Ukrainie często w niektórych miastach jest więcej flag Bandery niż flag ukraińskich. Sytuacja niedopuszczalna. I to Ukraina w tej chwili aspiruje do NATO, aspiruje do Unii Europejskiej. Kraj, który nie jest w stanie powiedzieć prawdy, nie jest w stanie przyznać się do zbrodni, jaka była na Wołyniu. Na szczęście polski parlament, polski Sejm w tym roku podjął ustawę, więc już nie tylko uchwała, ale ustawa, która mówi o ustanowieniu 11 lipca Dniem Pamięci o Polakach. Na szczęście tutaj Polacy, polscy parlamentarzyści, można powiedzieć, że jednogłośnie, poza wyjątkami, uchwalili ten dzień świętem 11 lipca, Dniem Pamięci o Polakach. Domagamy się prawdy i o tą prawdę jako Konfederacja będziemy walczyć. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Akcja Kwiaty Wołynia została zapoczątkowana już 5 lat temu. W tym roku przeprowadzamy jej piątą ogólnopolską edycję. Jej celem jest przypominanie o tych strasznych wydarzeniach, które miały miejsce na Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej, o ludobójstwie dokonanym przez OUN i UPA na Polakach, co szczególnie szokujące tak naprawdę w czasie tych strasznych zbrodni to sąsiad mordował sąsiada. Mieszkaniec jednej chaty szedł do drugiej z siekierą, dokonywał strasznych zbrodni. O tym nie wolno nam nigdy zapomnieć. Jako symbol akcja Kwiaty Wołynia przyjęła kwiat lnu, czyli rośliny, która popularnie rośnie na terenach Wołynia, Małopolski Wschodniej, kwitnie bardzo krótko, właśnie w lipcu i jest to pewnego rodzaju symbol tych wszystkich żyć tak brutalnie przerwanych w latach 40. przez ukraińskich szowinistów. Akcja ogólnopolska, akcja w wielu polskich miastach. Będą rozdawane takie kwiaty, jak dzisiaj na tej konferencji mamy przypięte i zachęcamy wszystkich, żeby włączyć się w tę pamięć, ponieważ jest ona ważna. Jest ważna tym bardziej, że tak jak mówili moi przedmówcy, wciąż na Ukrainie panuje kult zbrodniarzy. Wciąż istnieje organizacja ukraińskich nacjonalistów, ta sama, która dokonywała zbrodni na Wołyniu w Małopolsce Wschodniej, a szefem ukraińskiego IPN-u zostaje członek ruchu azowskiego, który bronił już nawet nie tylko OUN, UPA i Bandery, ale po prostu w swoich wypowiedziach bronił także SS Galicjan. Dlatego ta pamięć o Wołyniu, o Małopolsce Wschodniej, o ludobójstwie musi trwać i dlatego przeprowadzamy kolejny już raz akcję Kwiaty Wołynia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Ja mówię, to możemy na setkę czy teraz?
Możemy na setkę osobno już. Dobrze, jeżeli nie ma pytań więcej, to dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Zapraszam.
Dziękuję.